Pokój i dobro, kochani. Dziś jest piątek, trzydziestego pierwszego października, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiejsza Ewangelia, kochani, opowiada o Panu Jezusie, który poszedł do pewnego przywódcy faryzeuszów, ale byli tacy, którzy śledzili Pana Jezusa, czy On w szabat uzdrowi, bo był to szabat, był to szczególny dzień, który przez wszystkich Żydów traktowany jako dzień pański, w którym nie należy spełniać żadnych posług. I zjawił się tam człowiek, który był chory na puchlinę wodną. I Jezus zadał im konkretne pytanie, czy w szabat można zrobić coś dobrego, czy też nie. I oni nie byli w stanie mu na to pytanie odpowiedzieć. Jezus zadał im kolejne pytanie i powiedział, czy któryś z was, kiedy w momencie, kiedy jest szabat i wpadnie jego syn albo wół do dołu, albo do studni, nie zostawi wszystkiego i po prostu nie patrzy już na ten szabat, ale po prostu ratuje życie, bo teraz, zaraz trzeba mu pomóc. To słowo zaraz jest bardzo ważne, żebyśmy nie odkładali pewnych czynności na później, dlatego że później może być już za późno. Pamiętam, kochani, że kiedyś otrzymałem od jednego ze współbraci taki plakat, na którym była parafraza takiego przedrostka za. I tam rzeczywiście na tym plakacie było nawrócenie, że ktoś mówi, że jest za młody, później zakochany, później zapracowany, a później już jest za późno. Myślę, kochani, że nie ma co odkładać niektórych rzeczy na później, bo tego później może już nie być. Jest takie opowiadanie, które bardzo często lubię opowiadać na rekolekcjach, szczególnie do dzieciaków. Jest to opowiadanie, które przedstawia tę prawdę, że nie powinniśmy odkładać na później niektórych rzeczy, dlatego że może wyjść śmiesznie, albo po prostu głupio, albo po prostu tragicznie. Jest to opowiadanie o pewnym człowieku, który otrzymał piękne spodnie, eleganckie spodnie i zamierzał w tych spodniach pokazać się kolejnego dnia na bardzo ważnym spotkaniu. Chciał zaimponować wszystkim obecnym. Ale te spodnie miały pewien defekt, były dwa centymetry za długie. Więc poszedł do swojej żony i mówi: kochanie, słuchaj, skróć mi spodnie dwa centymetry, chcę elegancko wyglądać na spotkanie w biurze. Kochanie, słuchaj, zawsze przychodzisz wtedy, kiedy mam najwięcej roboty. Pójdź do twojej córeczki, może ona ci pomoże. Poszedł do niej: córuś, weź tatusiowi skróć dwa centymetry spodnie. Tato, obiecałeś, że mi pozwolisz pójść na dyskotekę, właśnie dzisiaj jest ten dzień. Aha, no rzeczywiście, zapomniałem, to pójdź już na tą dyskotekę, tylko nie wracaj zbyt późno. Poszedł do swojej teściowej i mówi: teściowo kochana, co było, to było, ale skróć mi dwa centymetry spodnie. No dzisiaj jestem już umówiona, pojutrze, ale nie, ja potrzebuję jutro na spotkanie. Więc w końcu poszedł do sąsiadki, a sąsiadka mówi: wiesz sąsiedzie, akurat mam maszynę tutaj do szycia przygotowaną, więc wzięła nożyczki ciach, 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 obcięła dwa centymetry, obszyła na maszynie do szycia. On wziął te spodnie, powiesił na oparciu od krzesła, położył się spać. Ale wróciła jego teściowa i pomyślała sobie: Pewnie ten fakt, że nie pomogła mojemu zięciowi, nie wpłynie dobrze na nasze relacje, więc zrobię mu dobry uczynek, skrócę mu te dwa centymetry spodnie. I zrobiła. Później przyszła córka i pomyślała, następnym razem tata nie puści mnie na dyskotekę, więc zrobię to dla mojego taty. Skrócę mu dwa centymetry spodnie. Jest w końcu moim tatą. Więc ciach, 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 obcięła, powiesiła na oparciu od krzesła. Tata się ucieszy. Ale również jego żona popatrzyła na niego. Ten mój stary jaki jest, taki jest, ale śpi jak małe dziecko. Hm, chyba zrobię mu taki dobry uczynek, tak jak mnie prosił. Skrócę mu te dwa centymetry spodnie. Skróciła i co? Rano, kiedy człowiek wstał, przeciągnął się, pomyślał sobie, będę miał piękne spotkanie w pięknych spodniach w moim biurze. Ale kiedy założył, wyobrażacie sobie jego minę? Kiedy spojrzał w dół, te spodnie nie nadawały się już na żadne ważne spotkanie, chyba że na ryby. Można by powiedzieć, że każda z tych osób zrobiła dobry uczynek, ale nie w swoim czasie, za późno. I myślę, kochani, że tutaj, mimo że jest śmiesznie, to czasem w naszym życiu nie jest śmiesznie wcale. Chcę wam powiedzieć, że dzisiaj już jestem w swoim pokoju, wróciłem ze Stanów Zjednoczonych. Zostałem zaproszony przez parafię Our Lady of Częstochowa, w której pracowałem dwadzieścia osiem lat temu. Później w dwa tysiące pierwszym roku również byłem, żeby założyć taki chórek, coś w rodzaju małego chóru Wielkich Serc, chórek z różnymi przerwami, istnieje do dzisiejszego dnia. I również w dwa tysiące ósmym roku byłem na rekolekcjach wielkopostnych, spędziłem tam Wielkanoc z moimi współbraćmi i z, moim, z naszymi parafianami. Kochani, zostałem zaproszony po to, żeby celebrować sakrament bierzmowania w języku polskim dla dwudziestu czterech osób. Oprócz bierzmowania odbył się również chrzest małej Anielki, która jest córką Celiny, która kiedyś razem ze swoim bratem, ze swoją siostrą i z innymi dzieciakami dwadzieścia osiem lat temu służyła do mszy świętej, a dzisiaj jest mamą. Chcę wam powiedzieć, kochani, że ten tygodniowy pobyt w Bostonie był dla mnie takim powrotem do przeszłości. Przypominam sobie, jak próbowałem wchodzić w rzeczywistość innego rodzaju duszpasterstwa, jaki znałem, mianowicie duszpasterstwo polonijne. Wśród ludzi, którzy jako odważni przyjechali tam do Bostonu, do Ameryki, żeby rozpocząć nowe życie. Pozostawili rzeczywistość polską po to, żeby w sposób nowy, świeży i czasem niełatwy rozpocząć zupełnie nowe życie. I chcę wam powiedzieć, że również ten pobyt w Bostonie przez ten tydzień był dla mnie takim momentem, w którym mogłem odkryć takie powołanie do tego, żeby przybyć i umocnić moich braci i siostry. Spotkałem tym razem w Bostonie trzech moich współbraci. Ojca Jerzego Żebrowskiego, który jest bratankiem słynnego brata Zenona Żebrowskiego, misjonarza z Japonii. Również spotkałem ojca Andrzeja Tredera, z którym spotkaliśmy się w seminarium. I również brata Łukasza, którego wcześniej nie znałem, ale który od razu dał się polubić jako taki bardzo otwarty i, i dobry człowiek. Kochani, każdy z braci posiada różne walory. I ci, którzy byli kiedyś, i ci, którzy będą w przyszłości. Nie ma co porównywać, że ten jest lepszy, ten jest gorszy.
Każdy z nas posiada różne talenty. I to, do czego doszliśmy, do jakiego wniosku doszliśmy z parafianami, że nie ma co oglądać się i tęsknić, utyskiwać, że tak powiem, tylko należy zakasać rękawy i wziąć się do roboty. Dlatego, że synodalność właśnie na tym polega, że każdy z nas jest częścią Kościoła, każdy z nas jest odpowiedzialny za Kościół, więc nie ma co się oglądać na pomysły innych, tylko w takiej jedności, w posłuszeństwie oczywiście hierarchii, należy działać. I dlatego wraz z moimi współbraćmi pojechaliśmy do arcybiskupa Bostonu, Ryszarda, któremu powierzyliśmy również parafię i prosiliśmy o błogosławieństwo. To biskup Ryszard pozwolił mi, żebym na jego terenie bierzmował i chrzcił. I dlatego też posłuszeństwo tej władzy lokalnej też jest bardzo ważne. Wyjątkowym wydarzeniem dla mnie była wizyta w polskiej szkole, gdzie zawsze w każdą sobotę spotykają się dzieciaki, żeby uczyć się języka polskiego. Są to dzieci, które urodziły się najczęściej już tam w Ameryce, ale chcą kultywować w sobie to, co jest takie polskie i piękne. Rodzice chcą nie tylko, żeby dzieci mówiły po polsku, ale żeby również miały takiego ducha polskiego. I nad tym pracują wspaniali pedagodzy z panem Jankiem na czele, który od wielu lat jest już dyrektorem tej szkoły. Kochani, parafia Our Lady of Częstochowa w South Boston przeżyła bardzo wiele różnych trudnych sytuacji w swojej historii, o których nie chcę wspominać dzisiaj tutaj. Ale chcę wam powiedzieć, że to, co ich wszystkich jednoczyło, to wiara. Wiara pomogła im przetrwać, że jednak może być dobrze. Wiara, że kiedy przychodzą jakieś ciężkie, trudne chwile, kiedy przychodzą takie wielkie piątki, to również przyjdzie poranek zmartwychwstania. I dlatego chciałbym pobłogosławić i prosić was wszystkich, byście również modlili się o to, żeby i parafia Our Lady of Częstochowa, ale również wiele innych parafii na całym świecie, które często borykają się z różnego rodzaju problemami, były wspierane przez Ducha Świętego, który będzie kierował dobrymi ludźmi, którzy są otwarci na Jego działanie. Dziękuję Panu Bogu, że wysłał mnie czwarty raz do Bostonu po to, żeby umocnić moje siostry i moich braci w wierze. To jest tak jak święty Paweł, który często wysyłał listy, ale również często odwiedzał również społeczności, żeby wydobyć to, co w nich jest dobre, ale również, żeby być może skomentować, skorygować to wszystko, co jeszcze potrzebuje naprawy. Chciałbym, kochani, bardzo serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy przyjęli mnie w Bostonie, zarówno moim współbraciom, jak i również parafianom. Niestety nie z wszystkimi udało mi się spotkać, był to tylko tydzień czasu. Niektórzy czują taki niedosyt, ale zawsze powtarzam, że lepszy niedosyt niż przesyt. Ale to, co jest w dzisiejszej Ewangelii, żebyśmy nie odwlekali niektórych rzeczy, żebyśmy starali się zaraz, natychmiast, jeżeli jest natchnienie, jeżeli jest potrzeba, to po prostu trzeba natychmiast zareagować. I na zakończenie, kochani, chcę przekazać Wam Boże błogosławieństwo, choć w mojej głowie jest jeszcze inny czas, bo wiadomo, że inna strefa czasowa, to jednak taki zespany również pobłogosławię Wam i mam nadzieję, że ono będzie równie skuteczne, bo to Pan Bóg nam błogosławi, a my wszyscy jesteśmy Jego narzędziami. Pan z Wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.